Ze mną jest dzisiejszy gość, chociaż tak do końca nie wiem, kim on jest. Spodziewałem się trochę kogoś innego. Czy możesz się przedstawić?
Tak. Mogę.
Kim jesteś?
Jestem e, Roman, Romantic Macho, brat Romantic Psycho. Tyle chciałem powiedzieć.
Jestem trochę zaskoczony. Poniekąd przypominasz mi kreację pewnego, pewnego muzyka, rapera znanego właśnie jako Quebo, który zapowiedział się na...
A! A!
Czy mam nie mówić?
Przepraszam już.
Stresujesz się tym, tą wizytą?
Nie, nie. Nie powiedziałeś imię, którego nie, nie, które mnie zabolało.
Czy ty stresujesz się, jak jesteś w telewizji? Jesteś pierwszy raz w telewizji?
Tak. Myślałem, że to jest większe.
Kamery cię w żaden, w jakiś sposób onieśmielają? Może wody się napijesz na początek?
Nie, po prostu uważam, że przyszedł mój czas,
Mhm.
żeby powiedzieć wszystko, co uważam w ogóle.
A co byś chciał nam powiedzieć?
Że jest mi przykro z powodu, z powodu mojego, mojego brata. Bardzo jest mi przykro z powodu mojego brata. Przepraszam bardzo.
E, twój brat, którego imienia mam nie wymawiać?
Tak, tak.
Mm.
A czy y, możesz wymienić tę pierwszą nazwę, którą użyłem?
Romantic Macho czy Romantic Psycho?
Psycho. Tak.
Romantic Psycho, nie wiem, czy, o to, czy to cię tak zabolało, że wypuścił dzisiaj nowy kawałek i, i w pewien sposób w tym kawałku obraził pewnego, obraził może nie, zaczepił bardziej pewnego aktora, który jest ci znany?
Obraził ludzi. Nie, no, ob, obraził. Mówmy po, po imieniu. Po, powiedział y, do niego Berbłazen.
No to, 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 to przepraszam, nie jest obrażenie kogoś?
Ale aktorstwo jest pewnym błazeńskim, błazeńskim zawodem.
Ale to, ale to nie pejoratywnym kontekście się mówi. Tak nie, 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 moż, nie można tak. Ja rozumiem, że to jest rap. I ra, ra, rap stoi na bifie. Ale
Zabolało cię to.
tak.
Gdyby nie zalecenia pana premiera, przytuliłbym cię w tym momencie. Ale jak dobrze wiesz, nie możemy tego zrobić, więc musisz sobie z tym kryzysem emocjonalnym poradzić samemu. Dam ci chwilkę na, na odetchnięcie, dobrze?
Ja, ja mam... Ja mam list. Ja mam list, który przygotowałem dla brata. Gdzie jest moja kamera?
Tam. Ta z czerwonym światełkiem.
Tam. Dobrze. Chciałbym bardzo przeprosić za brata. Coś ostatnio się odciął od świata. Nie ma to tamto. Musi zmienić lekarza. Mówi, że ma głowę otwartą, ale ja się nie zgadzam. Uwierzcie, znam go. To tragiczny aktor i pajac. Szuka poklasku, więc się cały wydziarał. Ups, nie tak, bo on się wydziabał. A z tą P R-ową akcją, co ją ciągnął na chama, to było o tak o. Pieprzone chamstwo. On się wyśmiewał z brata. I z takich jak ja, co siedzą w szpitalach. Emanował pogardą w telewizyjnych programach. To dla mnie za ciężkie. Przepraszam bardzo. Nie chcę już słuchać ciągle to samo o jego charytatywnych zamiarach, czy planach, czy... Spadaj z tą propagandą. Kuba, bracie, bez urazy. Nie pitol żeś nagi. Życzę ci odwagi do pokazania światu swojej prawdziwej twarzy. Zdradzę ci sekret. Nie ma jej w dziarach. O, znowu to samo. Przepraszam. W dziabach. I P S.
Dzięki, mordo, za świetne promo. Fakturę wyślij drogą mailową. Koronawirus.
Czyli już, jak rozumiem, normalnie z nami, w normalnej formie Sebastian Fabijański, który dzisiaj został zaczepiony przez quebonafide w swoim, w swoim nowym teledysku, nowym kawałku.
A, to jest performance, wiesz.
Trzeba przyznać, że mm, zapewnił ci pewnie gorący poranek, bo znajomi zaczęli do ciebie wydzwaniać.
Kumple do mnie zaczęli pisać, tak, tak. Quebo ci pocisnął. Ja na początku to usłyszałem, myślę sobie, nie, to
Ale
nie pocisnął tak szczególnie, wiesz.
no mi też się wydaje, że szczególnie nie.
Ale potem, wiesz, wiadomości na Instagramie.
Ale czy wa- między wami jest jakieś napięcie? Czy ty go nie lubisz?
Wiesz co, ja tam kiedyś chyba, w...
Dlaczego? To jest bardzo sympatyczny człowiek.
słuchaj, ja tam kiedyś weszło, yy, powiedziałem, czy też w, w, na łamach innego portalu, że, mm, że ja nie rozumiem, kim on jest artystycznie. W sensie, kiedy wypuszczasz kawałek, który się nazywa Madagaskar i jest takim brudnym, e, brudnym bardzo trackiem, takim na przykład, który ja lubię i cenię w rapie, i wypuszczasz numer, który się nazywa Candy, no to, to ja nie rozumiem, kim on jest artystycznie. I de facto to był mój, to była moja narracja.
Ale może on do końca sam nie rozumie, kim jest i ma prawo nie rozumieć, ma prawo szukać siebie samego, prawda?
No i właśnie, no i właśnie tak, no i wiesz, ale ja powiedziałem, to jest to tak, jak ja kiedyś powiedziałem na Facebooku swoim po tym całym, po tej całej burzy, która się wywiązała po tym, jak ja śmiałem skrytykować nową szkołę, czy coś takiego. W ogóle, je, po pierwsze, moje słowa to są tylko i wyłącznie moje słowa, więc apeluję o dystans. Ja nie jestem nikim szczególnym, tak naprawdę. Jestem człowiekiem, który uprawia publiczny zawód. Teraz wziął się za muzykę, którą kocha, więc no nie dopisujmy mi miana, bo tak niektórzy sugerują, jakiegoś mesjasza, który miał zamiar w ogóle przyjść i zbawić polski rap. Ja nie miałem ochoty niczego zbawiać, mi się po prostu przydarzyła niesamowita szansa na to, żeby wydać płytę, o czym marzyłem od szesnastego roku życia. Poznałem Ostrego, dalej się potoczyło to wszystko i po prostu w ramach jeżdżenia po festiwalach z filmem Mowa Ptaków ktoś mnie zapytał, że słyszał, że ja coś wydaję, więc ja powiedziałem na temat hip-hopu, co myślę i tak dalej, zapytany. I tak na dobrą sprawę tylko tyle, nie? I aż tyle.
Co sądzisz o występie Fabijańskiego w ostatnim Hejt Parku? W sensie, no przedostatnim.
Mm, to powiem ci tak, wydaje mi się, że... Bo widziałeś. Widziałeś. Tak, widziałem, widziałem. Mhm. Wydaje mi się, że kanał sportowy to nie jest miejsce, w którym raper powinien toczyć konflikt z aktorem i, i wyciągać gdzieś tam niesnaski, bo to już samo w sobie trochę zabawnie brzmi, także po prostu powiem tutaj akurat w tej sytuacji e, pomidor.